Oto piłkarz, który jest w centrum uwagi. Wszyscy już wiemy, kończy karierę. Niedługo transmisja. Witamy Państwa serdecznie. Nie będę ukrywał, że trochę czekałem na ten mecz. Miejmy nadzieję, że poziom widowiska nie zawiedzie i będzie o czym rozmawiać. A witają Państwa bardzo serdecznie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dziś oglądamy spotkanie w najbliższej sercu Lidze Świata, bo naszej, mecz Ekstraklasy. Drużyna Jagiellonii Białystok gra ze Stalą z Mielca.
Chciałbym, żeby przeciwnicy wyszli na siebie z otwartymi przyłbicami, bez kunktatorstwa, za to z ochotą, by dać kibicom trochę czystej piłkarskiej radości.
O tym zawodniku zrobiło się ostatnio na tyle głośno, że trudno byłoby ten temat pominąć. Zawodnik ogłosił już, że po zakończeniu sezonu zawiesi buty na kołku. Jest to oczywiście smutna wiadomość dla kibiców tego klubu.
Tak, tacy piłkarze to wielki skarb dla każdej drużyny i jego odejście na pewno zaboli, nie tylko pod względem sportowym. Gracze tego formatu stanowią inspirację dla kibiców i dla młodszych piłkarzy i na pewno pomagają też utrzymać dobre nastroje w szatni.
Może teraz ruszyć skrzydłem, zagrozić defensywie. Wybija tę piłkę. Jagiellonia w natarciu może zagrozić teraz rywalom. Dobre przerwanie akcji rywala. Może coś być z tego podania. Może im dać prowadzenie. Łatwo teraz odjeżdża obrońcy. To musi wejść! Bramka! No i mamy otwarcie wyniku w tym meczu.
Na powtórce wyraźnie widać, jak sprawnie uporał się z obrońcą. Sprytnie wywiódł go w pole. Doceńmy też klasę strzelca. Musiał uniemożliwić naciskającemu obrońcy wybicie piłki, a potem oddać skuteczny strzał. Brawo!
No to mamy jeden do zera.
To była próba zaskoczenia bramkarza. Spokojna teraz interwencja, bez trudu sobie tutaj radzi. Wybicie. Obrońca pokazał, że zna swój fach. Ładny dribbling, zawodnik idzie dalej. O, to musi wpaść! Gol, proszę Państwa! To może być rozstrzygające trafienie. Mają już dwie bramki przewagi.
Raz jeszcze widzimy na powtórce, jak na drodze do bramki radzi sobie z obroną. Tak to się robi. Nie zastanawia się dwa razy, wykorzystuje niewielki dystans do bramki i decyduje się na strzał.
dwa do zera. Gramy dalej. I ładnie mija teraz rywala. Oj, zupełnie mu nie wyszło. Mocno, ale i mocno niecelnie.
Trudno, trzeba czekać na kolejną okazję, a o tej jak najszybciej zapomnieć.
Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans. Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Źle Jagiellonia, tracą piłkę. O tym transferze dużo się ostatnio plotkowało, więc nie dziwi, że oficjalnie go potwierdzono.
Ciekawe, jak odnajdzie się w nowej ekipie. Na pewno wszyscy tu na niego liczą. Pytanie, czy szybko zaadaptuje się do taktyki.
Wychodzą z kontrą, jest tam paru zawodników. Ale podanie nie trafia do adresata. Może teraz dobrze dograć do partnerów. Szansa na kontakt! Dobrze teraz przeszkodził.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego.
Wir möchten uns auch heute natürlich wieder bei allen ehrenamtlichen Helfern bedanken. Vielen Dank.
Czy będzie z tego bramka?
Nicht möglich.
Chyba trafi! I co? I gol! Bezlitośnie wykorzystują moment gapiostwa. Na bramce ktoś tu chyba przysnął. Bardzo inteligentna gra w obronie. Znowu mają piłkę. Świetna teraz gra we własnym polu karnym. Uwaga! Otrzymałem informację, że w meczu Zagłębia Lubin, ale może teraz będzie szansa! Ależ teraz zmarnowana okazja, której jedynym efektem jest oddanie piłki. A teraz kontratak. Jak to rozegrają? Klimala. Nic z tego nie będzie. Przechwyt. Musieliśmy na moment przerwać. Zagłębie Lubin strzeliło gola. Jest remis. jeden do jednego. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Patryk Klimala. Wziął teraz na siebie odpowiedzialność za tę akcję. Może zabić ten mecz! No, gdyby to wpadło, byłoby już po meczu. Naprawdę dobra okazja, by podwyższyć wynik.
Dobrze, że wciąż próbują, ale bardzo niecelnie tym razem.
Co nowego w meczu Zagłębia Lubin? Na chwilę oddaję głos do studia.
Tak, to jest kolejny gol dla Legii Warszawa. Prowadzą teraz dwa do jednego. Minęła osiem.
Uwaga, wychodzi sam na sam. Tak jest! Bramka! Drużyna przeciwna musi teraz odrobić stratę dwóch goli. A spotkanie ma się ku końcowi. Na tablicy wyników trzy do jednego.
Die Nummer elf, Jonas Kane.
Przed nami ostatnie dwie minuty regulaminowego czasu. Okazja! Nie zepsuć tego! Tak jest! Mamy kolejnego gola! Przypieczętowują okazałe zwycięstwo. Nie ma złudzeń, kto jest lepszy.
Dogranie najwyższej klasy tej piłki po prostu nie wypadało zmarnować. Gdy piłka trafiła do strefy zagrożenia, mogliśmy być pewni, że padnie bramka. Świetny finisz.
Aktualny wynik to cztery do jednego. Koniec! Górą drużyna gospodarzy. Mogą zejść z boiska z podniesionym